Będę sobie nowy miecz robił. Um, znaczy no, mam projekt w głowie, nigdy nie robię na kartce i będę wycinał z tego. To będzie miecz, e, miecz coś na podobieństwo katany, bo będzie miał ostrze z jednej strony, a nie z dwóch. Eee, no, na razie biorę się za wycięcie. Także uciąłem. Czeka mnie teraz e, szlifowanie tego e, przed właśnie obróbką cieplną, znaczy no młotem i kowadłem. Muszę to wyszlifować dosyć sporo, bo no troszkę, troszkę mi zjechało przy, przy wycinaniu. No. W każdym razie muszę jeszcze wydłużyć, e, bo jest dosyć krótki. I mm, chociaż tak dwadzieścia centymetrów go jakoś wydłużyć rękojeść, bo nie będę, myślę, nie będę robił rękojeści z tego, mm, tylko dorobię jakąś, coś dospawię, wtopię w ten materiał, myślę. No, e, także teraz czeka mnie szlifowanie. No to jak wyszlifuję, to dam wam znać. Także wyszlifowany. E, ostre krawędzie, takie tam pierdoły. I na razie dospawałem sobie taki pręt, żeby, żeby do pieca go e, wsadzać bez problemu. No i teraz będę sobie go grzał i będę sobie go obrabiał. I no, to be right back. Um, no. Mamy go takiego jak na razie. Teraz e, będę go szlifował. Ostrze i takie tam. Wstępnie e, wyrównać krawędzie, pierdoły, sranie w banie. No a potem będę go hartował. Po hartowaniu to wiadomo, fi-, e, wyszlifować, wypolerować, naostrzyć, zrobić rękojeść, bla bla bla. Już jestem taki zmęczony.
Już, em, krawędzi wszystko wypr-, no, wyszlifowałem. E, teraz się miecz grzeje w piecu i potem go będę hartował w tym zbiorniku. I po zahartowaniu będę miał tak kilka sekund, żeby te wszystkie tam, żeby go naprostować jak najbardziej potrafię, nie? Bo potem jak się metal skrystalizuje, to już jest lipa. No, także be right back. Także myślę, że już będzie zagrzany mieczyk nasz. Teraz muszę po niego iść do pieca. A, wentylacja. I mam kleszczyki, mam to, żeby sobie przytrzymać. Powiedziałbym, że jest w miarę prosty. Teraz trzeba go tylko dobrze wyszlifować, wypolerować, naostrzyć, zrobić rękojeść. No. Um, mam już wstępnie naostrzone, wyszlifowane. Jakiś... I tak się po prostu odbija, jest nierówne jeszcze, no ale... Co tam się... Koks, okej. I mam tutaj butelkę z wodą. Zobaczymy, czy... Czy jest coś skutecznego. Rękawiczkę sobie założę. Czy działa?
No więc wykonałem dwa cięcia szpicem. Tu jest pierwsze, a drugie jest tutaj, tuż troszkę mniej. No, ale to były cięcia wykonane właśnie samym końcem. Ym, tu widzę, jest jeszcze troszkę do poprawek, ale, ale nie jest już tak źle. Teraz tylko jeszcze wyszlifować to, żeby te, te, te czarne zadziorki wszystkie, bo to są takie wgłębienia różne po, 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 po młocie. No i wykombinować jakąś rękojeść. Nie mam dzisiaj pomysłu i raczej dzisiaj tego nie skończę, no ale <sighs> zobaczymy. Dobra, to następnym razem się zobaczymy chyba, jak będę miał już rękojeść albo miecz skończony. No, albo w innym filmiku to zrobię, bo już dzisiaj mam dość. <laughs> Dobra, no to dzięki za oglądanie. No, cześć. Um, więc kontynuując z naszym mieczykiem, musiałem sobie trochę wydłużyć ostrze, no bo wcześniej ono było dotąd może, no i było to takie dosyć krótkie. Zrobiłem je do końca i tu zrobiłem miejsce na rękojeść. No, będzie, będę ją musiał dospawać, równa się to z tym, że e, no, będzie słabszy na, e, na połączeniu, ale mam już taką rękojeść z takich wahaczy z stulei takich, żebym se zespawał tu, takie dwie te. Tutaj to potem skrócę, no i będę to y, wspawywał w tą szparę tutaj. No i potem się będę bawił z efektami końcowymi. No.
To i... Więc już mam go. Znaczy no, przyspawaną rękojeść. Czeka mnie trochę długo szlifowanie, bo dużo szlifowania, bo to jest yy, ciężko się to strasznie robi. Taka rękojeść dwuczłonowa to jest. Krótki uchwyt, długi uchwyt, no i można wiadomo w dwie ręce chwycić. Środek miecza znajduje się gdzieś tutaj. Także myślę, myślę, że jest dobrze wyważony. Środek ciężkości miecza. No. Um, no to myślę, że zobaczymy się, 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 jak to wyszlifuję. Coś takiego, no. No cześć, e, pokażę wam dzisiaj mój drugi miecz, jaki zrobiłem. Tak wygląda. Oczywiście obróbka wizualna, no to na koniec. E, na razie chcę testować, e, jak tnie. Mamy tutaj e, taką bańkę plastikową, plastik P E, grubość około cztery pięć milimetrów, więc no, dobra. Ech, wypełnione wodą. A, kurde. Zestaw w ogóle. Tak wchodzi. No, nacięcie się zrobiło. Pokaż. No. Nacięcie się zrobiło. Jedno. Dobra. Następne spróbujemy. Kolejne. Nie, nie przetnę. <laughs> Ale... Ale, ale... Hmm. Uszkodzić, uszkodzić jakoś można, no ale no. Za gruby plastik. <laughs> No dobra, to dzięki za oglądanie, nie? Eee, tu wam pokażę jeszcze potem po ostatnim ostrzeniu, po finalnym ostrzeniu udało mi się jednak przeciąć tą, e, tą banię. Gdzie tu jest cięcie.
Tak. I tu z drugiej strony jeszcze udało się. Widzicie, plastik jest gruby i, i, i twardy, więc naprawdę cieszę się, że udało mi się to przeciąć. E, prawdziwe, prawdziwe miecze zapewne miałyby problem. E, znaczy, no wiadomo, ja też nie mam techniki, nie? Bo nie jestem jakimś tam kurwa rycerzem czy samurajem, ale, ale no jestem zadowolony. Też się udało. No. No i, i z cienkim plastikiem raczej nie miałby problemu, tak jak e, z jakimiś butelkami po wodzie albo coś. Ale no. <laughs> Dobra, to dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.